Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. Myślenie, jak się wydaje, powinno być dla nas, dla ludzi, dla naszego gatunku bardzo ważne. Zwykle mówimy, że to, co nas odróżnia od innych gatunków, to właśnie to, że potrafimy myśleć i tym się szczycimy. Chociaż trzeba też przyznać, że czasami jak się patrzy na nasze akcje, to można stwierdzić, że jednak mamy trochę z tym myśleniem kłopotów. I właśnie o myśleniu po hiszpańsku pogadamy w tym odcinku, a konkretniej o czasowniku myśleć, z którym też mamy pewne problemy. Myśleć, czyli pensar. Taki więc będzie temat tego odcinka, a zanim przejdziemy do niego, to jeszcze zaproszę Was na Instagrama i na Facebooka, do których to linki znajdziecie pod spodem w opisie. Na problemy z czasownikiem pensar napotykamy się zaraz na samym początku naszej nauki hiszpańskiego, naszego kontaktu pierwszego z językiem hiszpańskim, dlatego że dowiadujemy się, że w czasie teraźniejszym ma on oboczność i zamiast pensar w odmianie w większości osób mamy je, zamiast e mamy je, a zatem yo pienso, tu piensas i tak dalej. Później ta oboczność znika, mamy pensamos, pensáis i znowu piensan. To jednak nie jest najgorsze w tym wszystkim. To nie jest najgorszy problem z czasownikiem pensar. Najgorszym, moim zdaniem przynajmniej, problemem są preposiciones. Preposiciones, czyli przyimki, które nieco zmieniają nam znaczenie czasownika pensar, bo nam wydaje się, nam Polakom wydaje się, że myśleć o czymś będzie zawsze tak samo, ale w hiszpańskim niestety tak nie jest i myślenie o czymś może się różnić. I zaraz opowiemy sobie, jak to właśnie przebiega. Jak zatem możemy myśleć o czymś po hiszpańsku? Otóż możemy myśleć o czymś za pomocą preposiciones de, sobre albo en. No i ta preposición de to jest, wydaje mi się, ta, którą napotykamy na samym początku i tak jak po polsku mamy tylko i wyłącznie przyimek o z myśleniem o czymś, no to wydaje nam się, że po hiszpańsku też tak będzie i wstawiamy to de wszędzie. A jest między nimi jednak różnica. To znaczy de i sobre w tym przypadku znaczą dokładnie to samo. Myśleć o czymś, ale pensar en algo też istnieje i też znaczy po polsku myśleć o czymś. Jak zatem może to być? Jak to może być, że istnieją takie różnice, skoro po polsku jest tylko myśleć o czymś? Otóż w języku hiszpańskim myślenie o czymś może mieć dwie różne postaci. Przede wszystkim można myśleć o czymś, czyli mieć o czymś jakąś opinię. I to jest jedna sprawa, ale można też aktywnie o czymś myśleć, to znaczy mieć coś w głowie, siedzieć i myśleć o czymś, to znaczy myśleć nad czymś. Też moglibyśmy tak to zamienić i w ten sposób być może udałoby nam się łatwiej zrozumieć te różnice pomiędzy myśleniem o czymś i Jako opinia i myśleniem o czymś aktywnie. Co to znaczy? To znaczy, że jak siedzę na ławce i o czymś myślę, to nie mam w tym momencie o tym żadnej opinii. Chodzi o to, że mój aktywny proces myślowy działa i o czymś myślę. Na przykład estoy pensando en ti. Estoy pensando en ti, czyli myślę o tobie. Myślę o tobie. Nie chcę powiedzieć teraz, że mam o tobie jakąś opinię taką i taką. Nie chcę powiedzieć, co myślę o tobie, tylko że aktywnie myślę o tobie. I zatem w tym przykładzie, w tym przypadku musimy użyć en. Nie można absolutnie użyć w tym przypadku de ani sobre, chociaż najczęstszym błędem polskim jest to, żeby mówić pienso de ti albo estoy pensando de ti. Nie istnieje coś takiego. Estoy pensando en ti w tym znaczeniu. Kiedy używamy pensar z de albo sobre, to wyrażamy naszą opinię. Mówimy o opinii, a zatem samo pienso de ti albo pienso sobre ti jest niewystarczające, dlatego że po prostu myślę o tobie, mam opinię o tobie, ale jaką? Brakuje nam tego, jaką masz o mnie opinię. Jaką macie o mnie opinię? Mam nadzieję, że jak najlepszą, tak na marginesie. W każdym razie musimy dodać coś. Pienso de mi jefe que es una buena persona. Na przykład pienso de mi jefe que es una buena persona. Można by było coś takiego ułożyć, czyli myślę o moim szefie, że jest dobrą osobą. Albo można jakoś zakwalifikować to myślenie. Na przykład mi amiga piensa muy bien de mí. Mi amiga piensa muy bien de mí. Czyli moja przyjaciółka, moja znajoma bardzo dobrze o mnie myśli, czyli ma dobrą opinię. I widzicie, to już nie jest aktywne myślenie, to jest po prostu myślenie w sensie posiadania jakiejś opinii o czymś lub o kimś. Gdybym zaś chciał powiedzieć, mi amiga está pensando en mí todo el tiempo, mi amiga está pensando en mí todo el tiempo, czyli moja przyjaciółka, moja znajoma myśli o mnie cały czas i tutaj mamy en mí, to znaczy, że ona aktywnie o mnie myśli, bo na przykład jej się podobam albo mnie lubi, a zatem está pensando en mí, ale piensa muy bien de mí. Piensa muy bien de mí o sobre mí, ale está pensando en mí. Można by powiedzieć, żeby sobie ułatwić, że zawsze jeśli pytamy, co o czymś ktoś myśli, to będziemy używać de albo sobre, bo wtedy pytamy o opinię. A zatem, ¿qué piensas sobre la política? ¿Qué piensas sobre la política? Czyli co myślisz o polityce. Co myślisz, czyli jaka jest twoja o niej opinia. I tak samo, ¿qué piensas de Marcos? ¿Qué piensas de Marcos albo sobre Marcos, czyli co myślisz o Marcosie, czyli co o nim myślisz, jaką masz o nim opinię, czy go lubisz, czy nie i jaką ci się wydaje osobą. Zatem nie jest to aktywne myślenie, Nie jest to posiadanie czegoś w myślach w danym momencie, tylko jest to posiadanie opinii. I jeśli pytamy, o czym myślisz, to zawsze będziemy używać en, dlatego że de czy sobre nie mają w tym momencie żadnego dobrego znaczenia, bo nie można powiedzieć, o czym myślisz w tym momencie, mając opinię. To by było za bardzo pogmatwane. To znaczy, że jeśli chcemy kogoś zapytać, o czym myśli, to powiemy en qué estás pensando. En qué estás pensando, czyli o czym myślisz aktywnie, jak na przykład jest zamyślony i gdzieś tam podróżuje po meandrach swojej wyobraźni, to możemy zapytać en qué estás pensando albo en quién estás pensando, czyli en quién estás pensando to o kim myślisz, o kim myślisz aktywnie teraz, a nie miałoby sensu żadnego, o kim masz jakąś opinię, jak nie wiemy nawet, o kim on myśli. A zatem en quién estás pensando, en qué estás pensando. Czyli jeśli chcemy do kogoś powiedzieć, myślałem o tobie przez cały ranek, to użyjemy en czy de albo sobre. Oczywiście en, dlatego że mówimy o aktywnym myśleniu. Siedziałem cały dzień w domu i myślałem o tobie, albo robiłem coś innego i myślałem o tobie, a zatem he estado pensando toda la mañana en ti, albo he estado pensando en ti toda la mañana. Można by było też odwrócić. Jeśli dziwicie się, dlaczego he estado pensando z tym gerundio, ale w czasie perfecto, no to możecie kupić mój kurs o hiszpańskich czasach przeszłych i wszystko wam się wyjaśni. A zatem he estado pensando en ti toda la mañana, nie de ani nie sobre, bo nie miałoby to żadnego sensu. Za to, jeśli chcemy powiedzieć obojętnie, jakbyś dobrze o nim nie myślał, moim zdaniem nie jest dobrą osobą, to użyjemy en czy de albo sobre? Oczywiście de albo sobre, czyli możemy powiedzieć w tym momencie por muy bien que pienses de él albo por muy bien que pienses sobre él, en mi opinión no es una buena persona. Por muy bien que pienses sobre él o de él, en mi opinión no es una buena persona. Czyli obojętnie jakbyś o nim dobrze nie myślał, to moim zdaniem nie jest dobrą osobą. To jest nasza opinia oczywiście, co zresztą podkreślamy w drugiej części zdania, en mi opinión, a zatem en nie miałoby tu sensu, a ma sens wyłącznie de albo sobre, czyli o w znaczeniu opinii. I jeśli nadal macie problemy z takimi zdaniami jak por mucho, por más, por muy bien, que i tak dalej, i tak dalej, możecie kupić mój drugi kurs o aunque, do którego link również znajdziecie pod spodem w opisie i mam nadzieję, że dzięki niemu wszystko to się Wam rozjaśni.
Tak właśnie powinniśmy poprawnie używać czasownika pensar z preposiciones, czyli z tymi krótkimi słowami, z tymi przyimkami. Pamiętajcie zatem en, myślenie o czymś aktywnie, i de albo sobre, opinia o czymś. Również czasownik pensar sprawia nam trochę kłopotów, dlatego że kiedy chcemy wyrazić naszą opinię, my po polsku mówimy, co myślisz o tym, myślę, że coś tam, myślę, że coś się zdarzy, myślę, że coś się wydarzy i tak dalej, i tak dalej. A w języku hiszpańskim nie używają Hiszpanie tego aż tak bardzo często, w sensie tego słowa pensar. Jeśli mówią, że myślą, że coś się wydarzy, albo myślą, że coś się wydarzyło i tak dalej, i tak dalej, często używają zamiast pensar czasownika creer. Czasownik creer dosłownie znaczy wierzyć, na przykład no creo en Dios, no creo en Dios, czyli nie wierzę w Boga, ale używają tego czasownika Hiszpanie dokładnie tak jak Anglicy czy Amerykanie słowa believe, jeśli chcą wydać jakąś swoją opinię o czymś, że coś się wydarzy albo wydarzyło, albo coś jest jakieś i tak dalej, i tak dalej, to mogą powiedzieć creo que zamiast pienso que. I jest tak, że trochę częściej używa się, zwłaszcza w rozmowie, tego creo que. Oczywiście creo que i pienso que znaczą dokładnie to samo, czyli myślę, że, ale Hiszpanie, wydaje mi się, preferują bardziej to creo que od pienso que. Na przykład creo que mañana va a llover. Creo que mañana va a llover, czyli myślę, że jutro będzie padać. Częściej się to usłyszy dużo, w Hiszpanii przynajmniej, być może w krajach latynoskich jest to trochę bardziej zrównoważone niż pienso que mañana va a llover, chociaż nie jest to błędem, też można tak powiedzieć. Ale pamiętajcie, że creo que jest takie bardziej naturalne, przynajmniej w takich codziennych rozmowach. Pienso que jest dla mnie trochę bardziej poważne i trochę bardziej pytaniem o opinię, co o czymś myślę, a nie na przykład czy myślę, że jutro będzie padać. To nie jest moja opinia. Oczywiście mogę mieć opinię, że jutro będzie padać, bo na przykład usłyszałem to w prognozie pogody i taka jest moja opinia o stanie rzeczy, o stanie rzeczywistości, że jutro będzie padać, ale jednak jest to trochę co innego niż que piensas sobre este político. Que piensas sobre este político, czyli co myślisz o tym polityku, tak jak już mieliśmy wcześniej. I na to pytanie możemy odpowiedzieć pienso que este político es corrupto. Pienso que este político es corrupto. I tutaj mamy trochę bardziej naszą opinię niż to, że jutro będzie padać. Taka drobna różnica, no ale pamiętajcie, że czy użyjecie tego, czy tamtego, to zostaniecie zrozumiani i nie będzie to błąd. Po prostu nie nadużywajcie pienso que.
Pamiętajmy również, że w pozytywnych wyrażeniach, czyli pienso que i creo que, używamy po nich indicativo, a nie subjuntivo. Mimo że jest to nasza opinia, mimo że jest to subiektywne nasze zdanie, to jednak gramatycznie poprawnie jest tutaj użyć indicativo, a nie subjuntivo. Zmienia się to, jak będziemy negować, czyli jak wstawimy na początku no. Na przykład no pienso que i no creo que. W tym momencie po tym wszystkim musimy użyć właśnie subjuntivo. Dlaczego tak jest? Dlaczego musimy użyć indicativo, jeśli to jest pozytywne, a subjuntivo, jeśli negatywne? Mimo że wszystko to jest subiektywne tak czy inaczej, no tak to niestety w biegu dziejów się porobiło w języku hiszpańskim. W łacinie oczywiście wszystko byśmy zapisali z koniunktywem, czyli z subjuntivo, ale po hiszpańsku w pozytywnych wersjach tych akurat opinii, tych wyrażeń opiniodawczych używa się po nich indicativo, a nie subjuntivo. A zatem pamiętajcie, creo que es corrupto, creo que es corrupto, ale no creo que sea corrupto. No creo que sea corrupto. Czyli myślę, że jest skorumpowany. Creo que es corrupto. Nie myślę, że jest skorumpowany. No creo que sea corrupto. I tak samo z pensar. No pienso que sea una buena persona. No pienso que sea una buena persona. Nie myślę, że jest dobrą osobą. Użyjemy tutaj znowu subjuntivo. No i myślę, że to już by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że na tym możemy już skończyć, dlatego że od tego całego myślenia będzie nas boleć czacha. I dajcie znać w komentarzach o tym, co myślicie o tym odcinku. Widzicie, co tu zrobiłem? Znowu użyłem czasownika myśleć, bo myślenie lubię i myślenie mi się podoba. Mam nadzieję, że wam też. Mam nadzieję, że znajdujecie od czasu do czasu jakieś ciche miejsce, żeby móc sobie spokojnie o czymś pomyśleć. Mam nadzieję, że myślicie dużo o języku hiszpańskim i w języku hiszpańskim, że myślicie jak najwięcej. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak było, dajcie łapkę w górę i tak jak mówiłem, zostawcie komentarz. Ja będę się już z wami powoli żegnał. Tym razem nie mogę wam pokazać jednego miejsca, w którym nagrywałem ten odcinek, dlatego że jak widzicie spaceruję. Nareszcie mogliśmy zdjąć maseczki, nie musimy w miejscach publicznych ich nosić, a to znaczy, że mogę bez niej spacerować i do was mówić. Mam nadzieję, że taka forma ruchoma też wam się trochę bardziej podoba i trochę lepiej się przy takiej ruchomej formie uczyć. Mam nadzieję, że nie każą nam włożyć maseczek z powrotem za niedługo. Spacerowałem dzisiaj po Wegecie. Vegeta to starówka Las Palmas. Stąd was zatem pozdrawiam. Dziękuję raz jeszcze. Ja będę już powoli uciekał, ale wy jeszcze nie uciekajcie, tylko zobaczcie moich patronów.
A oto właśnie moi patroni, o których myślę cały czas i myślę o nich bardzo serdecznie. I równie serdecznie dziękuję im za wsparcie, bez którego rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, polecam zasubskrybować kanał Hablo Español, żeby mieć stały dostęp do świeżych, nowych materiałów do nauki języka hiszpańskiego. A jeszcze lepiej będzie, jak klikniecie ten mały dzwoneczek. No i teraz myślę, że to już naprawdę koniec. Raz jeszcze dziękuję i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.